Witam w odcinku 8 podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem jest 14 stopni. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. W tym odcinku opowiem o takim przekonaniu, że muszę być idealna, żeby wszyscy mnie lubili, o naszych myślach i emocjach związanych z występami publicznymi oraz o przebojowości. Wystąpienia publiczne to taki temat wzbudzający postrach. Myślę, że wiele osób ma problem z tymi wystąpieniami i wiele osób bardzo się przed nimi stresuje. Wynika to moim zdaniem między innymi z tego, że mamy pomieszane priorytety, bo zamiast się skupiać na tym, żeby wypaść idealnie i być podczas takiego występu idealnym człowiekiem, cokolwiek to znaczy, lepiej by było podczas występu skupiać się na tym, co w ogóle chcę przekazać słuchaczom. I w momencie, kiedy się skoncentruję na tym, co ja chcę przekazać, będę bardziej dobierała słowa, formułowała komunikaty, tak żeby to było zrozumiałe i klarowne. Natomiast w momencie, kiedy skupiam się na tym, jak wypadam, to w ogóle nie myślę o mojej prezentacji. Nie można mówić elokwentnie na jakiś temat, myśląc jednocześnie o czymś zupełnie innym. Kiedy podczas występu publicznego myślę sobie o tym, czy jestem wystarczająco dowcipna, czy mam wystarczające zdolności krasomówcze, czy jestem błyskotliwa, a może nie dość błyskotliwa, czy jestem wystarczająco inteligentna, czy moje zęby są śnieżno-białe, czy nie zrobiły mi się jakieś czerwone plamy ze stresu, czy mam czarujący uśmiech, czy nienaganny ubiór, czy perfekcyjny związek, perfekcyjne dzieci, czy jestem wystarczająco przebojowa. Jeżeli my mamy takie podczas tego występu myśli, to jak się skoncentrować na tym, co chcę powiedzieć ludziom? No i wiadomo, że jeżeli mój umysł, moje myśli odbiegają od tematu występu, no to ten występ pewnie raczej za dobrze nie pójdzie. Więc pierwsza i najważniejsza rzecz, jaką należy uwzględnić, to zastanów się nad celem. Co chcesz przekazać? Po co w ogóle to przemówienie publiczne ma się odbyć? I skup się na tym. Natomiast myśli o tym, że muszę być idealna, wcale nie muszą dotyczyć występów publicznych. Często podczas spotkań towarzyskich mamy takie myśli, że muszę być idealna, wkraczając w nowe towarzystwo. Też tworząc relacje w pracy możemy mieć takie myśli. Po prostu w każdej sytuacji społecznej nam może się pojawiać taka myśl, że muszę być idealna, żeby wszyscy mnie lubili. To jeszcze takie bardziej wyśrubowane przekonanie. Lub po prostu muszę być idealna, żeby inni mnie lubili.
Mamy od siebie bardzo, bardzo wysokie wymagania, ale właściwie też te wymagania nie są konkretne, no bo nie wiadomo, co to znaczy być idealnym, dlatego że jedna osoba preferuje coś, a druga może preferować coś zupełnie odwrotnego, więc jeżeli ja mam być idealna, to do kogo z nich miałabym się dopasować? Przykładowo, jeden człowiek woli osoby, które mają taką zdolność mówienia, mówienia, mówienia i takiego wręcz lania wody, a ktoś inny będzie wolał otaczać się ludźmi bardzo konkretnymi, którzy są w stanie przedstawić wszystko w punktach. Najlepiej jeszcze w punktach w małej ilości, tak? W 3 punktach na przykład, bo na długich komunikatach nie są w stanie się skoncentrować albo po prostu nie lubią tego. Więc jak widać, każda cecha właściwie może być i wadą, i zaletą jednocześnie, w zależności od tego, z której strony na to spojrzymy. Można być uznanym przez innych za bardzo inteligentnego albo za przemądrzałego i przeintelektualizowanego. Można być uznanym za elokwentnego albo za wyszczekanego i pyskatego. Można być uznanym za konsekwentnego albo można być uznanym za uparciucha albo upierdliwca. I właściwie tak jest właśnie z każdą cechą, że można na nią spojrzeć z różnych stron i właściwie odebrać ją albo pozytywnie, albo negatywnie. Więc biorąc pod uwagę to wszystko, nie wiadomo, co to znaczy być idealną czy idealnym. To jest tak, że my mamy różne przekonania w naszych głowach i czasami w ogóle nie wierzymy nawet racjonalnie w te przekonania. Wiele osób, z którymi rozmawiam, tak racjonalnie nie wierzy w to, że mają być idealni, ale jednak w swoim zachowaniu dostosowuje się do tej zasady. Oczekuje od siebie tej idealności, mimo że racjonalnie nie wierzą, że to ma sens. I to jest tak, że my mamy jakieś takie przekonania zakodowane w naszych głowach różne, właśnie między innymi o tej idealności, które pochodzą jeszcze z dzieciństwa i mimo że racjonalnie w nie nie wierzymy, to coś te przekonania podtrzymuje w naszych głowach. Czyli gdzieś tam w głębi zakładamy, że hipotetyczne zyski jakieś się pojawią, tak, że jakieś będą korzyści, jeżeli dostosuję się do tych przekonań. I teoretycznie, hipotetycznie, korzyści, które miałyby wyniknąć z bycia idealną, to zazwyczaj jest takie oczekiwanie, że dzięki temu ludzie będą mnie lubić i będę akceptowana i będę się dzięki temu dobrze czuła. Więc proszę zobaczyć, że tak naprawdę to sednem nawet nie jest to właśnie, jak inni będą mnie odbierać, tylko w ogóle jakie to we mnie w rezultacie wzbudzi emocje. Czyli właściwie chodzi o nasze własne samopoczucie. Czyli próbuję być idealna, żebym właściwie ja się czuła dobrze z tym, że inni mnie akceptują.
Tylko że tak, fakty są takie, że jeżeli się tak staramy, to to przekonanie ma na nas zupełnie odwrotny wpływ. Ono w rezultacie nie wywołuje wcale pozytywnych emocji, tylko powoduje czasem wręcz, że nasze życie jest męczarnią, ponieważ my staramy się stale odgrywać jakąś rolę. Nie mamy przyzwolenia na bycie sobą. W każdej relacji staramy się odgrywać rolę i dostosować się do wyimaginowanych oczekiwań innych ludzi, a tak jak mówiłam wcześniej, nie wiemy, co to znaczy być idealnym, więc w sumie to nie wiadomo, kim mielibyśmy być. Samo odgrywanie roli wzbudza w nas wiele negatywnych emocji. Może się wiązać ze złością na siebie, ze smutkiem. Potem w ogóle po takim spotkaniu, gdzie narzuciliśmy sobie odgrywanie roli, analizujemy w nieskończoność, czy wypadliśmy dobrze, jaką gafę popełniłam, co powiedziałam źle, co zrobiłam źle, jakie gesty wykonałam nie w porządku. Próbujemy się doszukiwać popełnionych błędów w tej odegranej roli. I może to skutkować tym, że spotkania z ludźmi będą strasznie męczące, że my będziemy czuć wielką niechęć do tych spotkań z ludźmi i może to z kolei właśnie jeszcze dalej skutkować tym, że będziemy tych spotkań unikać ze względu na męczarnię, z jaką się będą one kojarzyły, albo będziemy bardzo rzadko brać udział w spotkaniach. Innym minusem związanym z próbami bycia idealną jest to, że jeżeli ja się skupiam na tym, czy wypadam dobrze w oczach innych i czy może już popełniłam jakąś gafę, czy jeszcze nie, to ja wtedy nie słucham ludzi. Skupiam się na sobie, próbuję czytać w myślach innych ludzi, jak jestem odbierana, natomiast ja nie słucham wtedy, co oni mówią, bo nie mam aż tyle miejsca w pamięci operacyjnej, żeby prowadzić pełną empatii rozmowę i jeszcze oceniać, jak ktoś mnie odbiera. Więc nie skupiam się na tym, co ludzie mówią, nie skupiam się też na tym, co ja mogłabym im odpowiedzieć na ich komunikaty, więc te dialogi, które prowadzę, mogą być takie puste, nudne, nic nie wnoszące. Być tylko small talkiem, takim najprostszym, najprostszą wersją. A jeśli w ten sposób rozmawiam z ludźmi, no to logicznym jest, że raczej w ten sposób nie zawrę przyjaźni. Te spotkania nic nie wniosą w moje życie, ani w życie tych osób, które poznaję. Po prostu prezentuję się od nijakiej strony. Czyli zobaczcie, jaki tu jest paradoks. Chciałabym wypaść idealnie, a wypadam zupełnie nijak, bo tak się staram, że aż wypadam nijak. Zresztą to tak jest, że jeżeli próbujemy być idealni, to najlepiej nic nie robić i nic nie mówić i być nikim. Wtedy nie popełnimy żadnych błędów. Więc jeśli ja się staram nie popełniać błędów, to mnie nie ma. Znikam. Jestem przezroczysta, niewidzialna dla innych. Nie jestem obecna na spotkaniu, a przebywam tylko w mojej głowie, wśród moich własnych myśli.
Kolejny ważny aspekt skupiania się na zyskiwaniu aprobaty innych ludzi i byciu idealnym, by tą aprobatę uzyskać, jest taki, że gdy tak walczę o tą aprobatę, to całą odpowiedzialność za to, jak jakaś relacja się potoczy, biorę na siebie. W związku z tym może być tak, że ja nie dostrzegam świństw, które robią inni ludzie, albo też idealizuję tych innych ludzi. Mogę mieć takie myśli, że jeżeli ktoś robi coś nie fair wobec mnie, to nie wynika z tego, że on jest nielojalny, na przykład nieuczciwy, nie szanuje mnie, tylko to, że on był nie fair, wynika z tego, że ja za mało się postarałam, aby być idealną, że ja sobie sama zasłużyłam na to, żeby mną pomiatać. I teraz pewnie pojawia się pytanie, skąd w ogóle w naszych głowach się bierze to przekonanie, co jest jego źródłem. Otóż myślę, że dużą rolę odgrywa oczekiwanie od dzieci, że będą grzeczne i od dziewczynek, że będą grzeczne w dzieciństwie. Czyli grzeczne dziecko to jest takie, które się nie złości, nie stawia granic, któremu mówi się, że musisz się dzielić, musisz ustępować, podczas gdy dorosłemu przecież nikt nie powie, że hej, musisz się dzielić swoim autem z sąsiadami, albo hej, musisz ustąpić miejsce parkingowe temu, kto na nim nielegalnie zaparkował. No i te wszystkie komunikaty, że musisz się starać w relacjach z ludźmi, musisz to, musisz tamto, nie wolno ci okazywać negatywnych emocji, świadczą o tym, że my nie mamy prawa być sobą w relacjach z ludźmi, bo jeśli będziemy sobą, to nie zostaniemy zaakceptowani. Czyli wiele osób przez całe życie właściwie żyje w tym przekonaniu, że nie mają prawa być sobą, bo ta osoba, którą oni są na serio, to jest ktoś, kogo nie da się lubić, z kim się nie da tworzyć dobrej relacji. Prawda natomiast jest taka, że my przecież najbardziej lubimy ludzi autentycznych. Właśnie im bardziej jesteś sobą, tym bardziej jesteś lubiany. Lubimy ludzi autentycznych, takich, którzy nawet czasem coś palną od czapy, ale też popełniają błędy, do których się potrafią przyznać, czasem czegoś nie wiedzą. Tak jak powiedziałam, im bardziej jesteś sobą, tym bardziej jesteś lubiany. Zupełnie odwrotnie niż nam się wydaje. My właśnie im mniej będziemy udawać, im mniej ról będziemy odgrywać, tym lepiej będziemy odbierani przez innych ludzi. I teraz właśnie jeszcze nawiążę do przebojowości. Wydaje nam się właśnie, że czasami to bycie idealnym to jest też bycie przebojowym, że idealny człowiek to jest ktoś przebojowy. Ale jakby się zastanowić też nad innymi wartościami, których szukamy w ludziach, to przecież najbardziej wartościowi ludzie w naszym życiu wcale nie muszą być przebojowi.
Właściwie to, czy oni są przebojowi, czy nie są, jest mało istotne w świetle tego, czy są uczciwi, czy są lojalni, czy są pomocni, czy są otwarci i w świetle tego, jakie oni w ogóle wartości wnoszą do naszego życia, czy możemy na nich liczyć. Więc jeżeli ktoś jest przebojowy, ale na przykład nielojalny i nieuczciwy, to ta przebojowość nie będzie miała absolutnie żadnego znaczenia. Przebojowość jest pozytywna pod warunkiem, że ktoś ma również inne zalety. A łatwiej o wiele jest moim zdaniem być uczciwym niż być przebojowym, ponieważ nie każdy ma to w genach. Nie każdy lubi być w centrum uwagi, ponieważ niektórzy wolą po prostu święty spokój, wolą się schować. I nawet nie dlatego, że się boją ludzi, tylko po prostu takie są ich preferencje wynikające z ich natury. Więc introwertykowi będzie trudno być przebojowym. Natomiast mimo wszystko introwertyk może być uczciwy, lojalny, godny zaufania i pomocny. I myślę też, że introwertyk, biorąc pod uwagę to wszystko, co powiedziałam o przebojowości, może dobrze sobie poradzić z występem publicznym, jeżeli tylko skoncentruje się na tym, co chce przekazać innym ludziom, a nie na tym, że ma wypaść przebojowo i perfekcyjnie. Występ publiczny warto wtedy potraktować jako taką szansę na to, żeby coś powiedzieć wielu osobom naraz. Coś, o czym ja wiem, a oni nie wiedzą i chcieliby się dowiedzieć. I nawet jeśli będę nieco zestresowana mówiąc im to i nie powiem tego w perfekcyjny sposób, to mimo wszystko moje informacje i mój przekaz mogą być cenne dla odbiorcy. Więc podsumowując, ponieważ moja rodzinka już wróciła, więc będę kończyć ten odcinek. Podsumowując, im bardziej jesteś sobą, tym bardziej jesteś lubiany, im bardziej jesteś autentyczny, tym bardziej będziesz lubiany i doceniany przez innych. I tego Wam życzę. Przyzwolenia na bycie sobą w każdej sytuacji i odpuszczenia sobie odgrywania ról. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, natomiast odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.